Sekretem skuteczności Dr Duda jest ich starannie opracowana receptura wyselekcjonowanych składników pochodzenia naturalnego, a wszystko to na bazie wody siarczkowej ze źródła Zuzanna z Buska Zdroju.
Jaki jest mechanizm działania naszej wody? Przede wszystkim siarkowodór odgrywa tutaj bardzo istotną rolę. W kontakcie z naszym ciałem się błyskawicznie wchłania do tkanki tłuszczowej. Pod tkanką tłuszczową mamy sieć naczyń i rozprowadzany jest po całym organizmie. Po co jest ten siarkowodór, czyli siarka dwuujemna potrzebna? Przede wszystkim, jak znów ostatnich lat badania dowiodły, staje się siarka dwuujemna suplementem do wytwarzania najmniejszego białka w naszym organizmie, czyli tripeptydu, który nazywamy poprawnie glutationem. Ten glutation ma bardzo wiele funkcji biochemicznych w naszych komórkach, ale przede wszystkim działanie detoksykacyjne naszej komórki z wszelkich trucizn oraz działanie antyoksydacyjne, czyli przeciwutleniające. A przede wszystkim on jest głównym neutralizatorem wolnych rodników w naszym organizmie. Jeśli chodzi o działanie na skórę, to ono jest też wielokierunkowe. Oprócz działania tego przeciwzapalnego, to jest również działanie odżywcze, ponieważ w naszej wodzie mamy 20 biopierwiastków, wśród których wapń, magnez, sód i potas oraz miedź odgrywają bardzo istotną rolę w stosunku do naszej skóry. Przede wszystkim już w pierwszym zabiegu kąpielowym wytwarza się w skórze taka warstwa solna. Ta warstwa solna odpowiada przede wszystkim za nawilżenie naszej skóry oraz jej oczyszczanie. Natomiast kontakt siarkowodoru ze skórą powoduje powstawanie w skórze glutationu. Glutation już w pierwszym zabiegu kąpielowym wytwarza się w naszym naskórku. On jest, że tak powiem, pierwszym produktem zabiegów kąpielowych w naszym organizmie. Ponieważ skóra jako największy narząd ma ten pierwszy kontakt z wodą siarczkowo-siarkowodorową. Zanim on się dostanie do organizmu, do stawów, to już pierwsza funkcja.
Bardzo się cieszymy, że Hotel Słoneczny Zdrój Medical Spa and Wellness współpracuje z marką Dr. Duda oraz współtworzy pakiet dermatologiczny, który pomógł już wielu osobom. Goście naszego hotelu mają możliwość nie tylko zakupu kosmetyków, ale również spotkania we własnej osobie z doktorem na licznych prelekcjach oraz konsultacjach.
Zdecydowaliśmy się na współpracę z marką Dr. Duda ze względu na jakość produktów oraz składniki wykorzystane w produktach naturalnego pochodzenia.
Właściwości kosmetyczne buskiej wody siarczkowej po raz pierwszy opisali lekarz medycyny, dermatolog, kosmetolog, pani doktor Jadwiga Matla-Stodolna oraz moja skromna osoba, a pierwsze kosmetyki, które nazwałem uzdrowiskowymi na bazie buskiej wody siarczkowej, opracowałem ja, mówiąc kolokwialnie, czyli farmaceuta, buski aptekarz z ponad 48 doświadczeniem aptekarskim i co jest ważne, do dnia dzisiejszego jestem czynnym aptekarzem. W związku z tym technologia, toksykologia i balneochemia są mi bardzo bliskie. W bezpośrednim kontakcie wody siarczkowej zawartej w kosmetykach uzdrowiskowych marki Dr. Duda powstaje właśnie w skórze glutation. To jest cały clue naszych kosmetyków. Dlaczego on jest taki ważny? Jak już wspominałem, jest to trójpeptyd zbudowany z trzech aminokwasów, kwasu glutaminowego, cysteiny i glicyny. Glutation i jego wpływ na cerę jest znany od wielu lat, ale co jest ciekawe, jego funkcja została wybitnie podkreślona w ubiegłym roku. Na jednym ze zjazdów medycyny estetycznej został on uznany za eliksir młodej skóry. Czy coś więcej trzeba? Eliksir młodej skóry, proszę Państwa. A dlaczego on jest tak istotny? Otóż on przede wszystkim synergistycznie, czyli współpracuje z trzema istotnymi witaminami naszej skóry. To jest witamina A, C i E, które w swoim działaniu zależą od glutationu. A co jest ciekawe, że działanie glutationu zależy od działania witaminy C. Czyli są to dwie sprzężone z sobą, można powiedzieć, substancje, które bez siebie żyć nie mogą. Niczym bliźniacy. Utlenione witaminy w obecności glutationu są ponownie redukowane i niczym perpetuum mobile znów w organizmie spełniają swoją funkcję. No, tu trzeba zaznaczyć, że poziom glutationu w organizmie spada wraz z wiekiem. Ale nie tylko z wiekiem. Ten spadek lub brak glutationu powoduje zmniejszenie odporności naszego organizmu i co jest najistotniejsze, bardzo przyspiesza proces starzenia się naszej skóry. To właśnie uzupełnianie poziomu glutationu w skórze poprzez suplementację siarczkami i wodorosiarczkami w skórze jest kluczowe w pielęgnacji starzejącej się skóry. Podkreślam to wybitnie z tego względu, że już w kosmetyku nie ma bardzo dużo siarkowodoru jako gazu, bo on przede wszystkim występuje w kąpieli, czyli w wodzie, która bezpośrednio dostaje się ze źródła do wanny.
To właśnie uzupełnienie poziomu glutationu poprzez suplementację siarczkami i wodorosiarczkami w skórze jest kluczowe w pielęgnacji starzejącej się skóry. To podkreślam wybitnie, bo to jest cały klucz naszych kosmetyków. Kosmetyki uzdrowiskowe marki Dr. Duda charakteryzują się przede wszystkim tym, że działają jak naturalny peeling na naszą skórę. Od momentu kontaktu skóry z wodą siarczkową zawartą w nich, ponieważ następuje łagodne złuszczanie naskórka, a następnie stymulacja procesów odnowy, dzięki czemu skórę nawilżają, odżywiają i ujędniają. Kosmetyki nasze podczas masażu i automasażu pobudzają mikrokrążenie, powodują lepsze ukrwienie oraz stymulują metabolizm skóry. Zawsze one były tworzone i są nadal przy udziale dermatologów, kosmetologów oraz farmaceutów i w wielu przypadkach rozwiązują trudne problemy pielęgnacyjne naszej skóry.
Kosmetyki na bazie wody siarczkowej to innowacyjny pomysł wprowadzony przez firmę Dr. Duda. Składają się one w 95% z naturalnych składników, które mają najbardziej korzystny wpływ na zdrowie i wygląd skóry.
Czym wyróżniają się nasze kosmetyki na rynku kosmetycznym? Od samego początku ich tworzenia stanąłem na takiej zasadzie, że one się charakteryzować powinni minimalizmem recepturowym. Na czym to polega? Ten minimalizm recepturowy oparty został na dewizie mojego profesora ze studiów świętej pamięci Modrzejewskiego, który zwracał szczególną uwagę na to, że nie ilość składników w leku czy kosmetyku decyduje o jego sile działania, a jakość i prawidłowa dobrana receptura. I właśnie to było główną dewizą od 25 lat ich tworzenia. Dlaczego tak na tą dewizę postawiłem? Otóż dzisiaj współczesne zanieczyszczenie środowiska przyczynia się do bardzo dużego zanieczyszczenia skóry. Im więcej środków chemicznych w kosmetyku, w tym kontakcie z naszą skórą, nigdy nie wiemy, jaka będzie reakcja jej. Dlatego też nasze kosmetyki, które uważamy za minimalistyczne, zawierają nie więcej jak 10-12 składników, w tym 90-95% pochodzenia naturalnego. To właśnie kosmetyki uzdrowiskowe nasze Charakteryzują się tym minimalizmem, dzięki któremu stanowią bardzo prostą metodę pielęgnacji skóry bez jej nadmiernego przeciążania. Marka kosmetyków uzdrowiskowych marki Dr. Duda dzięki minimalizmowi recepturowemu pogłębiła nasz kontakt z pacjentami i zbudowała zaufanie i bardzo duże zaangażowanie w naszą markę naszych klientów.
W codziennej pracy staram się kultywować ideę mojego taty, aby receptury mojego taty były starannie odtwarzane.
Zadaniem współczesnej kosmetologii, moim skromnym zdaniem, jest również poprawa jakości życia osób z problemami skórnymi. Niektóre kosmetyki uzdrowiskowe naszej marki polecamy osobom z chorobami skóry, które kosmetyki te nie leczą tych chorób, bo leczą leki. Kosmetyki pielęgnują, poprawiają, łagodzą uciążliwe objawy chorób skórnych i w ten sposób poprawiają jakość życia. Te kosmetyki są obok leków dodatkowymi środkami łagodzącymi objawy chorób, jak również wszelkich niedoskonałości im towarzyszących w skórze.
Buski krem siarczkowy z witaminą A plus E oraz olejkami jojoba, wiesiołkowy, migdałowy, lawendowy z konserwantem roślinnym, no a oczywiście na bazie buski mineralnej wody siarczkowej, dostał ostatnio, miesiąc temu, trzecie miejsce, czyli brązowy medal w bardzo prestiżowym konkursie. Mianowicie był to konkurs Perły Rynku Kosmetycznego 2018. No i właśnie nasz krem marki Dr. Duda, czyli krem siarczkowy, został okrzyknięty innowacją roku w pielęgnacji twarzy 2018. O tyle ten konkurs jest dla nas ważny, gdyż jurorzy, czyli jury, testowało ten krem na własnej skórze, a byli to najważniejsi kupcy oraz dyrektorzy handlowi z największych sieci w Polsce, jak i za granicą. Jest to dla nas wielkie wyróżnienie oraz wielka nobilitacja. Dziękujemy.
Wiadomo, że łuszczycy nie wyleczymy, ale podstawowym problemem łuszczycy to jest ta łuska, to jest świąd, to jest pękanie skóry pergaminowa, ona się staje prawie i dlatego też tutaj są cztery kroki. Pierwszy krok to jest żel borowinowo-solankowy, drugi krok to jest buski żel siarczkowy, trzeci krok to jest maska siarczkowa i czwarty krok to jest żel do kąpieli, fasonów i podprysznic. Również do łuszczycy części owłosionych.
Mamy szampon i odżywkę, ale one również służą do pielęgnacji skóry zdrowej, tylko że wielokierunkowe oddziaływanie wody siarczkowych w tych kosmetykach wyrównuje tamte wszystkie problemy, które wynikają z nadmiernego wytwarzania łuski. Najpierw stosujemy odżywkę na pół godziny do godziny przed myciem głowy, a później stosujemy szampon uzdrowiskowy. Szampon możemy stosować również sam, bez odżywki. Podstawą naszego portfolio są produkty kosmetyczne uzdrowiskowe, pielęgnacyjne dla każdej grupy naszych klientów. Począwszy od młodzieży, stąd Acne Mineral, żel do pielęgnacji cery trądzikowej, panie 20+, 50+ i więcej plus, to przede wszystkim kremożele. Kremożele to jest taka postać recepturowa, której, może nieskromnie to zabrzmi, jestem autorem, jak również innych receptur, które przede wszystkim błyskawicznie się wchłaniają, nawilżają bardzo głęboko skórę, a najbardziej nawilżającym jest wspomniany już krem, buski krem siarczkowy z witaminą A plus E. Ktoś kiedyś na jednym ze spotkań nazwał, że jest bezczelnie nawilżający. Dosyć to brzmi brzydko, ale chciał w ten sposób wyrazić, że tak pięknie nawilża skórę. I to od dziecka aż do późnej starości, ponieważ tam również siarczki zawarte i sole mineralne stwarzają odpowiednie warunki do tego, ażeby nawilżał bardzo długo skórę.
Kosmetyki Dr Duda to nie tylko woda siarczkowa, ale również składniki pochodzenia naturalnego. Poczuj moc wody siarczkowej na swojej skórze i zapoznaj się z całą gamą naszych kosmetyków. Więcej na www.drduda.pl.